Proces trawienia. Przewód pokarmowy rozpoczyna się jamą ustną. Obejmuje żołądek i jelita, a kończy się odbytem. W jamie ustnej zęby żują pokarm, który następnie miesza się ze śliną. Obecna w niej amylaza, czyli enzym trawienny, przekształca skrobię w cukry. Każdy miękki kęs pokarmowy jest połykany i przesuwany w dół do żołądka dzięki ruchom perystaltycznym przełyku. Niektóre składniki pokarmowe, jak sole mineralne i sól kuchenna, wchłaniają się bezpośrednio do krążenia. Białka, węglowodany i tłuszcze muszą przed wchłonięciem ulec rozłożeniu. Rozkład dokonuje się przy udziale enzymów trawiennych. Węglowodany trawione są do cukrów prostych, tłuszcze do glicerolu i kwasów tłuszczowych, białka rozpadają się na krótsze łańcuchy, a następnie na pojedyncze aminokwasy. Żołądek wytwarza pepsynogen przekształcany w enzym aktywny, pepsynę. Pepsyna rozkłada białka na drobniejsze elementy, polipeptydy i peptydy. Lipaza jest enzymem żołądkowym powodującym rozkładanie tłuszczów na glicerol i kwasy tłuszczowe. Natomiast błona śluzowa żołądka wytwarza kwas solny. Środowisko kwaśne jest niezbędne dla działania pepsyny i zabijania bakterii. W dwunastnicy lipaza, enzym trzustkowy, rozkłada tłuszcze na glicerol i kwasy tłuszczowe. Amylaza, inny enzym wytwarzany przez trzustkę, rozkłada skrobię na maltozę, dwucukier. Trypsyna i chymotrypsyna to silnie działające enzymy trzustkowe, które rozkładają białka na polipeptydy i peptydy. W jelicie cienkim maltaza, sacharaza i laktaza są wydzielane przez gruczoły ściany jelita cienkiego. Przekształcają one dwucukry w jednocukry. Peptydaza, inny enzym jelitowy, rozkłada duże peptydy na drobniejsze, a następnie pojedyncze aminokwasy. Niestrawiona część pokarmów dochodzi do jelita grubego, w którym za pośrednictwem błony śluzowej odbywa się wchłanianie wody i soli mineralnych. Niestrawione resztki, zużyte barwniki, martwe komórki i bakterie tworzą razem masę o zmniejszonej objętości, nazywaną stolcem.